Znowu coś czytasz?
Wspomnienia.
Wspomnienia? Wspomnienia się ma, a nie czyta.
Można je też komuś opowiedzieć. Tak zrobili współtwórcy tego albumu, opowiadając naszym pracownikom swoje wspomnienia, a my je skrzętnie zapisaliśmy.
Hmm, czułbym się dziwnie, gdyby ktoś notował moje wspomnienia.
Ale za sto lat ktoś mógłby je przeczytać i dowiedzieć się czegoś nowego.
Mm, a ja nie robię nic ciekawego. Czemu ktoś miałby chcieć czytać moje wspomnienia? Głównie spaceruję po muzeum, oprowadzam zwiedzających, poluję na pająki.
Możliwe, że za sto lat świat będzie wyglądał zupełnie inaczej. Twoje życie będzie odmienne od tego, które będą znały osoby czytające wspomnienia. Spójrz tutaj. Dzięki albumowi możemy się dowiedzieć, jak wyglądało życie na łódzkich podwórkach. Dowiedzieć się, jak korzystano z magla, skąd czerpano wodę, czy też dowiedzieć się, jak wyglądał zakład ulokowany w podwórku.
I o tym wszystkim możemy przeczytać w albumie?
Tak, a później możemy to też zobaczyć w Muzeum Miasta Łodzi i poczuć klimat dawnych łódzkich podwórek tutaj.
A czy wspomnienia mają jeszcze inne kształty?
Kształty?
Te w albumie mają kształt słów.
Wspomnienia nie zawsze muszą być zapisane na papierze. Mogą mieć też kształt pamiątek.
Takich z wakacji?
Na przykład zbieramy je przecież, by przypominały nam o ważnych wydarzeniach. Wieszamy je na ścianach, ustawiamy na półkach albo chowamy do szuflady.
A co może być pamiątką?
Tak naprawdę wszystko. Plakat może nam przypomnieć o dacie premiery ważnego dla nas filmu.
A strój o modzie z dawnych lat.
Mhm. Jak myślisz, co jeszcze może być pamiątką?
Zdjęcie.
Tak, tworzymy fotografię, by utrwalić w formie obrazu daną chwilę.
Tylko bez lampy flaszowej,
Przecież pamiętam. A wiesz właściwie, czemu w muzeum nie wolno używać lampy flaszowej?
bo eksponaty nie lubią błysków.
Można tak to ująć. Większość zgromadzonych tu przedmiotów źle reaguje na światło U V, więc jeśli chcemy cieszyć nimi oko dłużej, musimy dbać, żeby nie naświetlać ich podczas robienia zdjęć.
A czego jeszcze nie lubią eksponaty?
Aby mogły one cieszyć następne pokolenia, musimy dbać, by eksponaty się nie zniszczyły. Dlatego tak ważne jest, żeby nie siadać na zabytkowych meblach.
I ich nie dotykać.
To akurat nie zawsze prawda. Niektóre osoby, na przykład słabowidzące lub niewidome, muszą dotknąć eksponatu, żeby się z nim zapoznać, dzięki czemu wyprawa do muzeum będzie pełniejsza i bardziej wartościowa.
Ale od dotykania eksponaty się niszczą.
Nie, jeśli użyjemy środków bezpieczeństwa, na przykład bawełnianych rękawiczek. Przy takim zabezpieczeniu każdy odwiedzający muzeum może obcować z historią i sztuką. Oczywiście pod uważnym okiem naszych muzealnych ekspertów, którzy z chęcią prowadzą takie specjalne oprowadzania.
Hmm, mamy też makiety dotykowe.
Tak, chcemy, aby nasze muzeum było dostępne dla wszystkich. Wiesz już, po co muzeum gromadzi swoje zbiory? Ale czy każda pamiątka może stać się muzealnym eksponatem?
Pewnie, pewnie.
A czy kamyki, które kolekcjonujesz, znalazłyby się na ekspozycji?
Są ładne.
Owszem, ale nie łączy się z nimi żadna historia i niewiele różnią się od innych kamyków, które można znaleźć na ziemi.
Hmm, czy nie są zbyt cenne?
Są niezwykle cenne, bo mają dla Ciebie wartość sentymentalną.
Wartość sentymentalną?
Sentymentalną. To znaczy, że jesteś do nich przywiązany i budzą w Tobie miłe wspomnienia. Wartość sentymentalną oprócz kamyków mogą mieć także inne przedmioty, takie jak pocztówki, zasuszone liście, bilety czy zdjęcia.
Hmm, zawsze kupię bilety.
Jest na to sposób. Możesz stworzyć album wspomnień.
Album wspomnień? Taki na zdjęcia?
Mhm. Ale możesz tam umieścić nie tylko zdjęcia, ale wszystkie pamiątki, nawet drobne kamyczki, o ile stworzysz dla nich odpowiednie kieszonki.
Hmm. A tutaj robiliśmy gry planszowe.
Tak, pamiętam. Niektóre miały naprawdę skomplikowane zasady.
O, a tutaj oglądaliśmy wystawę. A pamiętasz, jak na święta tworzyliśmy podkładki pod kubki z herbatą?
Z cekinami.
Hmm, nie pamiętam, co robiliśmy w lutym.
Fenakistoskopy.
Fena, co?
Fenakistoskopy. Koła służące do ożywiania obrazów.
A, tak, tak, tak.
A pamiętasz, co robiliśmy w marcu?
Sentencje! Powstało tyle świetnych prac.
Teraz wszystkie są w naszym albumie. Przez wakacje będziemy mogli cieszyć się tymi wspomnieniami, a we wrześniu wrócimy z nowymi zajęciami.
A jakie będą tematy?
To już zależy od naszych przyjaciół.
He?
Napiszcie nam w komentarzach, jakie zagadnienia są dla Was szczególnie interesujące. Zapiszemy je i postaramy się wspomnieć o nich podczas naszych następnych spotkań.